Witajcie, z tej strony OdkrywcaAdik, to jest właśnie kolejny materiał ze serii Vintage Store. Tak pamiętacie, w poprzednim odcinku odkryliśmy nowe obszary, które będą nawet dość ciekawe pod względem eksploracji, na przykład właśnie tutaj te nowe pasmo górskie. Więc mamy nowy kierunek na eksplorację. Co ciekawe, tutaj występuje skała boksytowa. Skała boksytowa będzie potrzebna chociażby do pieca hutniczego, abyśmy produkowali stal, jako mieszanka kolejna do stal, znaczy do zaprawy murarskiej, aby wytworzyć te specjalne cegły, które będą bardziej twardsze w przypadku tych wysokich temperatur, jakie są właśnie, właśnie w piecu hutniczym. Więc tak to wygląda, więc my tam wyruszymy, zobaczymy, jakie są jeszcze tam dalsze skarby, może jakieś ruiny spotkamy, może odkryjemy nawet jakieś zasoby, kto wie. A więc tak, z tego powodu, że jest druga rano, to ja pójdę spać na tym łóżku, nie pójdę do swojego tam u góry, ponieważ większość dnia my stracimy niepotrzebnie na to. Więc tak to wygląda. Dobrze, to ja teraz pójdę spać. Niestety mam troszeczkę przypalony <laughs> chlebek, jakbym tak to powiedział. No nic. Nie jestem jakiś mistrzem w gotowaniu. Czy w tym przypadku pieczeniu chleba. Ale jeszcze zanim wyruszę, jeszcze zanim ja wyruszę, to chciałbym sprawdzić, jak wygląda sytuacja e, skórzana. Okej, mam troszkę. Mamy osiemnaście sztuk. Czy stać mnie na plecak? Bo jeśli tak, to będziemy mieli kolejny bonus właśnie do miejsca w ekwipunku. Jak się robiło plecak? Skórzany plecak. Tak się robiło. Dobrze, no to sprawdzamy. Czyli pierwsza seria. O, okej, czyli na jeden plecak starczy. Czy na kolejny? Cztery plecaki. Znaczy, oj, <laughs> dwa plecaki, bym powiedział. I jeszcze... Wow! Mamy wszystkie plecaki, jakie potrzebowałem. A to znaczy, że muszę zrobić teraz porządek w ekwipunku, ponieważ nie chcę, żeby to mi się jakoś przerzuciło niepotrzebnie. Bo to będzie troszkę głupie. O. Tak. Dobra. Dobra. Patrzcie, mamy miejsce. To bardzo pomoże w eksploracji. Dobra, to teraz to ja wszystko zabieram, to co ja potrzebuję. No prawie wszystko. Eee, to już nie potrzebuję, czyli tą sakwę.
Okej. Czyli tak, jedzenie mamy. Kilof, no jeszcze on tam się trzyma, ale niezbyt jakoś specjalnie będzie długo się trzymał. No, jedzenie tak, mamy, drabinki jakieś tam posiadam, pochodnie też posiadam. Aha, zapomniałem schować jeszcze plecak łowcy. E, jakieś tam opatrunki też posiadam, czyli poniekąd można powiedzieć, że wszystko już posiadam, to co potrzebuję tam do wyprawy. Więc co, wyruszamy. Tak, no to co, idziemy. Bo trzeba troszkę przejść się oczywiście na piechotę, abyśmy tam dostali się na miejsce. A jak? O, króliki. Hmm, jeszcze tutaj czekamy. Okej, dobra, idziemy. Idziemy do przodu. A, widzę, że tutaj sosna wyrosła ładnie. No i co? Tak właśnie będzie dzisiejszy ten materiał wyglądał, czyli dalsza eksploracja naszych rodzimych obszarów. Bo jednak jakby nie patrzeć, jednak one są dość ciekawe pod względem nowych terenów, na przykład właśnie te nowe pasmo górskie, które może być potencjalne, jeśli mowa o nowe zasoby. Już nie licząc, że mieliśmy tam mały sukces właśnie w postaci boksytu, ale boksyt na chwilę obecną nie będę go wydobywał, bo nie ma takiej potrzeby. Ale no cóż, sprawdzimy. Sprawdzimy, co tam dalej się kryje, tak? I tyle. A to znaczy, że kawałek drogi muszę przejść i nie wiem. Zastanawiam się też, żeby zrobić taki trochę dłuższy materiał, taki skupiający się na takie dwa dni, bym powiedział. Całej podróży. Nie wiem. Zobaczymy jeszcze, zobaczymy, czy będzie mi się chciało, zobaczymy, jak wygląda, będzie wyglądało z moim czasem. Też zobaczymy, jak moje gardło będzie się trzymało. Bo coś mnie kaszel łapie. Jak za dużo mówię. Powiem, że ja mam tutaj koło siebie napój, aby nawilżać sobie gardło, ale jednak nie zawsze to pomaga. Czy to jest... Aha, to jest dąb. Się tak zastanawiałem, czy to jest jakiś orzech, ale to jest tylko dąb. Więc no dobra. Tutaj mamy ten granit. Tutaj mamy kuskę jakąś. Czy tam bardziej owce bym powiedział. Raczej to nazewnictwo bardziej tak pasuje. No, nie ma to jak przypalony chlebek. Najlepszy pokarm, jaki możemy dostać. <laughs> Tak więc no.
O, i deszczyk pada. No to tak samo jak u mnie teraz na zewnątrz też pada. Jest ulewa, no ale burzy nie ma, chociaż w nocy ma być burza. Więc chociaż ten deszczyk się zgadza względem mojego realnego świata, a względem do gry. Tak bym to powiedział. Ale tak, idziemy powoli, zobaczymy, co tam się kryje. Liczę też na ruiny. Na ruiny mianowicie, żeby zdobyć jakieś nowe skarby, albo znaleźć jakieś podziemne krypty, które też oczywiście kryją bardzo ładne skarby, bardzo ciekawe i bardzo drogocenne. No i oczywiście naczynka z rudą. Oczywiście co najbardziej liczę? No, najbardziej liczę oczywiście na rudę żelaza, tak? No ale jeśli znajdziemy złoże jakimś cudem, bo jak mówiłem, da się znaleźć. E, jeden z widzów mówi mi, że jest to bardzo ciężki proceder, aby znaleźć powierzchniową rudę żelaza, ale jakby nie patrzeć, jest to bardzo możliwe, aby odkryć powierzchniowe złoża żelaza, bo ja z mojego doświadczenia udało mi się takie znaleźć złoża, więc jest to wykonalne. Ale nie, nie powiedziałem, że jest to proste, bo trzeba jednak troszeczkę czasu spędzić przy tym. No oczywiście jest to niby bardziej efektywny sposób, ale nie do końca bezpieczny, nie do końca też oczywiście pewny, czyli schodzenie do jaskiń. Tylko tak, z tymi jaskiniami, no to wiecie, jest bardzo niebezpiecznie, bo... No bo tak, tym głębiej, tym gorsze driftery, prawda? No to, to już oczywiście robi już jakiś to problem, nawet duży bym powiedział, stwarza problem. Kolejna sprawa, e, temporalność. Im niższy poziom temporalności, tym bardziej niebezpiecznie. Więc no tak, tak to właśnie prezentuje się. Czyli tak, ja szedłem gdzieś tam, to może bym tak szedł wzdłuż e, tego jeziora? A nie, no bardzo piękna góra. Bardzo piękna. Trochę piasku. Na szczęście nie ma drapieżników. Czy ja widzę jakąś rudę? Na razie widzę tylko potencjalnie kwarc. Chociaż czy ten kwarc ma jakąś domieszkę? Bo taki coś podejrzany jest. Eee, może tędy po prostu nie chcę, nie chcę nic kopać, ale pewnie zaraz to się zawali coś. Nie, po prostu to jest kwarc.
Okej. Skoro to jest zwykły kwarc, to nie wiem, co tutaj sprawdzać. Ale no, perydot tutaj występuje, jak sami widzicie. A perydot to oczywiście też jest bardzo fajna sytuacja, ponieważ czasami jakieś skarby może kryć. No, a co to właśnie żelaza? Ja żelazo najczęściej znajdowałem właśnie w skale perydotowej. O Jezus. Ale mi się zaplątał język. Właśnie w tej skale znajdowałem najczęściej żelazo. Wow. Więcej kwarcu. Znacznie więcej kwarcu. Tutaj martwy królik. Aha, zrobił kamikadze. Z góry. No, też tak można. Więcej kwarcu, niestety. Au. I oliwin. Mamy tutaj oliwin. I to bardzo dużo oliwinu. Okej, oznaczę ten obszar. To jaki kolor by pasował? A może taki? Czyli mamy tutaj oliwin, nie będę go wykopywał. Oliwin służy też jako poniekąd barwnik do szkła, ale też, jeśli dobrze pamiętam, jako składnik do cegieł, jeśli mowa o piece hutnicze. No i czasami nieoszlifowany perydot, chyba tak się nazywał, czyli klejnot, czyli potencjalna waluta dla handlarza. Ale tak to chyba tyle. I w sumie chyba powiedziałem wszystkie możliwe aspekty, jak można wykorzystać... Aha, okej. Jak wykorzystać perydot. No dobra, czyli pierwszą rzecz tutaj odkryliśmy. Jak tędy przejdziemy? Da się tędy przejść? Może by się dało. Tylko bym musiał troszkę kopać. Co my tutaj dalej mamy? Coś się kryje w tych skałach? Jest więcej kwarcu. I ta wkurzająca gleba oczywiście, spadająca.
I przedostaliśmy się tutaj. Poniekąd, chociaż to nie są moje obszary jeszcze, bo ja tutaj nie byłem, tylko może po prostu mapa dotarła na te obszary. Ale czy byłem tutaj, to już raczej nie. Kurczę, strasznie deszczowa pogoda. A co to? Punkto, punktowa warstwa mchu. Aha. To ja lepsze mam pytanie, co do tej punktowej warstwy mchu. Jak mi tutaj jest pod wodą? Czy ja chcę? Trochę boję się o tlen, szczerze mówiąc. Na pewno gdzieś chyba naczynko widziałem. O, jest. Co to jest? O, ruda, ruda. To, co ja uwielbiam. I co mamy tutaj? Aha, ołów. No i troszkę węgla kamiennego. A może jednak... Kurczę, może jednak bym tam zaglądał? Zabawmy się łódź podwodną. Tylko że jak tam woda się skończy... Okej, wracamy. Nic nie widzę ciekawego. Tylko więcej kwarcu. Na szczęście moja postać bardzo szybko wypływa na powierzchnię. Więc... Już dobre i tyle. O! A ciebie, handlarzu, ja chyba nawet nie oznaczyłem na mapie. Tak więc, dzień dobry. Towary survivalowe. Co mogę u ciebie kupić, a co mogę u ciebie sprzedać? Aha, ha, ha, ha. Nie no, bez przesady. No na pewno już będę sprzedawał stali. Sztabka, sztabkę miedzi możesz skupować. Jakieś poncho. O, na przykład nowy mieczyk bym kupił. To jest ten sam, co posiadam. Wapno. Rękawiczki futrzane. Takie typowe narzędzia z brązu. No dobra, także żegnaj. A co ty masz tutaj na pace?
Puste skrzynki. To na pewno. O! A tam jest misiek. I drugi misiek. Ła, matko boska. Ja tam nie idę. Co jak co, ale ja tam nie idę. Cześć, królik. Kurczę, ciekawy obszar. Bardzo ciekawy. Andezyt, ale też widzę, że tutaj jest więcej tego perydotu, tylko jako górna warstwa. Więcej grzybków. Trochę więcej takich obszar typowo jaskiniowych. O, czekajcie, co to? A, jest kwarc. Ach, ten kwarc, ten kwarc. Wszędzie kwarc. Powiem wam, że nie licząc tego niedźwiedzia, to strasznie taka spokojna podróż. Bardzo spokojna. No nie licząc, że ten cholerny obszar jest strasznie bogaty. Kwarc. Jakby ten kwarc jeszcze miał domieszkę, no to kurczę, bym był zadowolony, ale ten kwarc jest po prostu kwarcem. Po prostu taki kwarcowy, dosłownie. Chociaż, czekaj, a może? Albo mi się wydaje. Tak, wydawało mi się. O, ta jaskinia od razu ma to. To takie świecidełka, bym powiedział. Krzemień. Mhm, dobra, wracamy. Nie będę prowokował drifterów do tej zabawy. Ale kurczę, żeby to tak widoczne było. Zawsze to znajdowałem trochę w głębokich warstwach, szczerze mówiąc. Niż tak tutaj. A to proszę. Jednak nawet tak przy powierzchni może się to zespić. Co nawet nie wiedziałem.
Gdzie ja jestem na mapie? Aha, wróciłem na te obszary, gdzie wtedy ten boksyt znalazłem. Czyli takie trochę kółko zrobiłem. Strasznie ciężki obszar jeszcze do poruszania się. Więcej kwarcu to na pewno. O Jezu, wszędzie kwarc. Robi się noc powoli, niestety. Będę musiał gdzieś się ukryć. Zastanawiam się, żeby wykopać taką... Wow. Taką norkę w kamieniu. I jakoś tutaj tak po prostu pójdę spać i tyle. Co myślę, że raczej to będzie dobrym pomysłem, żeby tak to zrobić, ale to jeszcze nie teraz. Ech, cholerne liście z patykami. E, to dobra, to może sprawdźmy ten obszar. Nie wiem, szczerze mówiąc, mam takie dziwne wrażenie, że zaraz trafię na jakiegoś niedźwiedzia. Heh, żebym teraz to nie wykakał. Bo to nie będzie fajna śmierć, patrząc na to, że jakie już mam wyposażenie typu plecaki. No, zwłaszcza plecaki, bo najdłużej męczyliśmy się z plecakami. Mhm, czyli tutaj zaczyna się taki typowy las. Nie wiem, czy to dobrze. Na pewno to jest duże zagrożenie dla mnie, jeśli mowa o sam las. Jeszcze jakiś prowiant mam tutaj do zabrania.
Coś tutaj mamy może. I chyba tam by się skopał w tych skałach. Takie trochę mieszańce dosłownie. Skałkowate. Co to jest? To jest też ił? Nie, piaskowiec. Boksyt. Andezyt. Kurczę, taka, no jak widzicie, ciekawa mieszanka tych skał. Trochę tego, trochę tamtego. Więc fajnie, fajnie. No bo wiecie co? Zróbmy to tak. Wkopię się ten boksyt. Mogę go wykopać? Tak, mogę go wykopać za pomocą tej miedzi. Więc tak to zrobimy. Tylko tak, ja potrzebuję jeszcze ziemi. Starczy? Chyba starczy. Chyba nie spadnie to. Miejmy nadzieję. Jeszcze się troszkę bardziej przekopię. Dobra, jeszcze się trzyma, to już tak niezbyt dobrze. Mm, czyli tak. Gdzie ja mam to, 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 to? A tutaj jesteś? Dobra, czyli tak, to tutaj stawiam to łóżko i myślę, że raczej będę musiał jednak kończyć materiał. Ponieważ coś już czuję, że moje gardło znowu będzie schodziło. A raczej nie chcecie słuchać w odcinku, jak będę bez przerwy później kaszlał, za przeproszeniem. Więc raczej muszę powoli kończyć ten materiał. No i nic, zobaczymy, co dalej przyniosą następne materiały. E, idziemy dalej, wyruszymy nad kolejną ekspedycją, jakby tak to nazwał. Może bym spróbował właśnie przebić się tędy i jakoś w okolicach tego tutaj jeziora. Przebiegł się tędy. Dostał się na te obszary. Tutaj zostawiłem oczywiście naczynka, które mogę później zebrać z powrotem. No i te ruiny miasta były. A dalej to nie wiem, albo dalej tutaj spróbować się przekopać, znaczy dostać się na te obszary. Albo powrót do domu. Więc to wszystko się jeszcze okaże, co dalej przyniesie przyszłość. Tak więc tak, mam nadzieję, że ten materiał wam się spodobał. A jeśli tak, to zostawcie tutaj łapkę w górę oraz komentarz. A jeśli ci się spodobał ten kanał, to zostaw tutaj suba oraz dzwoneczek, także trzymajcie się i do następnego, także do zobaczenia. Cześć.